W tym miejscu. Dzisiaj w serii próbnej nieco gorzej, bowiem zaledwie sto czternaście i pół. Patrzę na warunki. Około siedem dziesiątych metra na sekundę wiatru pod narty. Ładnie w locie. I to jest bardzo dobry skok Jakuba Wolnego. On w tym momencie obejmie prowadzenie sto trzydzieści pięć metrów, a więc najdłuższa od... Uznaniem pokiwał głową. Tymczasem Paweł Wąsek, sto dwadzieścia osiem metrów dzisiaj w serii próbnej. Wczoraj sto dwadzieścia pięć i pół. Ładnie przeszedł nad bulą i to jest dobra próba naszego reprezentanta. Myślę, odległość powyżej stu trzydziestu metrów, chociaż chyba on sam do końca z tego skoku zadowolony nie jest. sto trzydzieści jeden.
I ci dwaj zawodnicy mają już pewny start w finale.
A w powietrzu już jest Aleksander Zniszczoł. Dzisiaj bardzo dobry skok w serii próbnej, zdecydowanie słabszy w serii konkursowej, bowiem w próbnej było sto czterdzieści i pół metra, a tutaj zaledwie sto dwadzieścia cztery. Dawid Kubacki obserwuje wyczyny Andrzeja Stękały. sto czterdzieści metrów, pięknie, ależ wysoko i znakomicie! Andrzej Stękała w kapitalnej próbie w pierwszej serii. Rewelacyjny skok naszego reprezentanta, sto czterdzieści trzy i pół metra. Szanowni Państwo, czapki z głów, naprawdę odjęte cztery i cztery dziesiąte punktu za wiatr, również siedem i sześć dziesiątych za wydłużony rozbieg, ale także stylowo bardzo ładnie wykonał ten skok Andrzej Stękała. Dziewiętnastki u dwóch sędziów, u trzech osiemnaście i pół.
I wykorzystał to najlepiej, a teraz Piotrek Żyła. Piotrze, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Piąty zawodnik turnieju czterech skoczni, który do pewnego momentu był numerem jeden w naszej ekipie. Jeszcze w grudniu to on zajmował najwyższe miejsca, był najwyżej z naszych, choćby na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. Piotr Żyła. Wieje pod narty, a więc gdyby złapał to noszenie, Piotrek trochę walczył z podmuchami, ale powalczył dzielnie, mimo tych wszystkich wahnięć to był daleki skok, bo ta zielona linia była gdzieś na granicy rozmiaru skoczni, on go nawet przekroczył, sto czterdzieści trzy metry.
W pierwszych miejscach, bowiem na rozbiegu w tej chwili Dawid Kubacki. On tutaj dwukrotnie w ostatnich dwóch konkursach wygrywał i teraz pięknie niesiony Dawid, cudownie, Dawid wspaniale, Dawid daleko i kto wie, czy Dawid nie będzie liderem w tym momencie. sto czterdzieści trzy metry Dawida Kubackiego, a więc identyczna odległość, jaką uzyskał przed momentem Piotr Żyła, odjętych
Czterech skoczni, zdobywca trzech złotych orłów, trzykrotny mistrz olimpijski. To on jest z naszych najwyżej, trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. To on ściga w tej klasyfikacji Markusa Eisenbichlera, a teraz musiałby pofrunąć również daleko, poza rozmiar skoczni. Wieje lekko z przodu. Kamil Stoch! I jest również daleko, nie ma tych stu czterdziestu trzech metrów, ani stu czterdziestu dwóch, ani rozmiaru skoczni, ale jest powyżej stu trzydziestu pięciu, jest sto trzydzieści dziewięć metrów. No i patrzmy na